Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Coolphone. I słyszycie pewnie takie tak właśnie jestem na CraftCade. I obok mnie słychać wieśniaki. Tak. Słychać wieśniaki, bo jestem sobie w wiosce i jestem w tej wiosce, żeby wam pokazać, że ten mur jest zrobiony, bo ostatnio pisaliście mi w komentarzu, że no, Coolphone, zrób ten mur w końcu skończ. Jak ja skończyłem, jak było na miniaturce widać, no, ale żeby nie było, no to jest on skończony, w pełni jest w koło murek. <clears throat> Tutaj go troszkę nawet poszerzyłem od tej strony, żeby nie był przy samym sierocińcu, bo te golemy głupiały. Także jest murek zrobiony w koło. No, razem z mostkiem. I to jest wszystko już ładnie ścieżki poprowadzone. Zaczyna to fajnie wyglądać ta wioska. I dzisiaj stwierdziłem, że kurczę, tu bym coś jeszcze zabudował. Miałem ochotę na port, ale stwierdziłem, że to może być zbyt poważne wyzwanie. Dlatego tutaj jest już tak mniej więcej wyznaczone. Zresztą w tytule widzicie, że to będzie kuźnia. Ploczu już. <laughs> No. Także tu sobie zrobimy taką kuzieńkę, czy jak to nazywać? To taka będzie taka, no kuzieńka, no. <laughs> Rozumiem, to tu mogę kamerę dać po drugiej stronie, żebyście czatu nie widzieli, ale dobra, już niech macie ten czat, no. Dobra, powiedzmy, że tu sobie pierdyknę podmurówkę z czegoś takiego. Chociaż nie, tu nie będzie podmurówka z czegoś takiego. Kurczę, nie, dobra, ja to zrobię normalnie tak, jak to planowałem zrobić. Aha, chyba żeby z tego sobie zrobię podmurówkę, z tego gładkiego andezytu, o. Tak. W sensie z tego polerowanego. Kurak, spadaj. Boże, zabiłem kuraka kamieniem. Jaki ze mnie zbrodniciel. Jaki ja jestem zły człowiek. Kuraka kamieniem zabić, no. No weźmy tego andezytu jeszcze trochę dorób. Tutaj idzie tak, to idzie tak. Nie będzie to jakiś taki, wiecie, obszerny budynek. Taki bym powiedział wręcz skromny. Chociaż nie taki <laughs> skromny, widzę, wyjdzie. Kurczę, tutaj... Nie, tutaj to zrobię jedno mniejsze, może nawet dwa mniejsze. Tu, żeby się tak dużo to nie wypuszczało, bo to nie ma potrzeby.
Więc tak, tutaj sobie pierdykniemy w tym miejscu. Tutaj to nie tutaj. No, nie ma tu potrzeby, żeby to było chyba aż w tym kierunku takie duże. Oczywiście to jest standardowa improwizacja kulfoniasta, bo jak żeby inaczej. O, myślę, że tyle to jest dość. To jest tak, to jest o wiele lepsze. Dobra, tutaj jest jeszcze ze dwa do góry. Myślę, że tu nie będę jakoś strasznie tego budynku wysokiego robił. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to nie ma potrzeby, żebym ten budynek jakiś strasznie wysoki robił. Także na razie tutaj pierdykniemy. Oczywiście wy to już widzieliście, bo jak się spojrzeliście na miniaturkę, to na pewno już jest zdjęcie gotowego zrobione, nie? Oczywiście w sensie screen. Bo to ja tak robię, nie? Także wy to już widzicie, jak to wygląda, ja jeszcze nie wiem, jak to wygląda. <laughs> Dobra, tutaj powiedzmy zrobimy takie coś, no takie coś, nie? No wiecie, o co chodzi, to jest takie coś. Nie wiem, jak to nazwać, podwórko, znaczy to nie jest podwórko. No ale takie coś, dobra, nie, ono niech tu się kończy, powiedzmy. Chociaż tutaj przyciąć trochę, dobra, niech tu się kończy. W sumie to chyba podłogę bym też mógł z tego zrobić. Z tego polerowanego kamienia. To już zrobimy od razu podłogę z polerowanego kamienia. Coś mi to właśnie łopata nie chciała tak zbierać, jakbym chciał, a już nie wiem dlaczego. Więc sobie pierdykniemy podłogę. Gorzej będzie z wyposażeniem tego w środku, ale to nic, to ja coś tu wymyślę. W sumie nawet mam taki pomysł, jakieś tam wizje w głowie mam chore. Znaczy ja mam tylko chore wizje, ja nie mam innych wizji, żeby nie było, nie? Żebyście mnie nie podejrzewali o normalne wizje, absolutnie nic z tych rzeczy. To się u mnie nie zdarza. Tyk, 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 tyk. Jak widzicie, w kamerze pewnie troszkę się tło zmieniło, troszkę się zmieniło to, co w kamerze widzicie, wszystko przez to, że no ci, co byli w niedzielę nad tym, w sobotę na tym późnym live'ie, to widzieli. Po prostu małe przemeblowanie w pokoju zrobiłem. <laughs> Małe. <laughs> Małe. Jeden mały wielki rozpierdziel i się wysłowić nie mogę. No, zrobiłem przemeblowanie i trochę się mi wszystko pozmieniało. Jeszcze nie do końca mam wszystko poustawiane. Jeszcze ta kamera nie do końca jest tak, jak powinna być. Kuźwa, to mi tak nie wyjdzie. Chyba że to zrobię takie wąskie okno.
Dobra, tu już jest 4. To wyjdzie do dupy. Strasznie do dupy wyjdzie. No ale dobra, tutaj jeszcze by mi pasowało. To ja kurde zlikwiduję, to mi tu będzie niepotrzebne. Nie będę tego tu stosował. Dobra, tutaj ewentualnie może być. Brakło mi materiału. Ciekawe, czy się z tym wyrobię w ogóle w odcinku. Powiem tak, ja to spróbuję zbudować w odcinku, a najwyżej jak będę trzeba, to ja to po prostu potnę, bo i wytnę takie niepotrzebne momenty. Wiem, że najlepiej by to było replay modem wszystko robić, ale no. Ale to się nie da się, proszę pana się. Dobra, czy mam jeszcze jakiś andezyt? Mam andezyt. I teraz, kurde, nie do końca mi to wyjdzie, tak bym chciał. Bo liczyłem to jeszcze takie wstawki z andezytu porobić, nie? Takie coś. To w ogóle mi wyszło 4, nie wiem dlaczego. Wiecie, to dziwnie wyglądało. To bardzo dziwnie wyglądało. Więc będzie za mało różowy. Trochę się tego boję. Ale to nic. Bo to w sumie ma być domek kowala, on ma być taki kamienisty. Dobra, tu mu zrobię dwa okienka. No źle to wygląda. Nie, ja tu zrobię same słup. Nie będę robił tej podmurówki z andezytu tego, tylko tu zrobię z tego. Same te słupy tylko zrobię po prostu z tego, wiecie, polerowanego. Myślę, że to będzie wyglądało już dużo lepiej. O, pewnie, że tak. W zasadzie nie będzie różowy, no ale no co ja zrobię? No nie może być wszędzie tyle różowego. Za dużo różowego to nie jest dobre. Żeby nie przedawkować, nie? Różowego. Ja wiem, że różowe jest fajne, ale bez przesady. <laughs> Coś czuję, że mi tego andezytu braknie teraz. Będę musiał lecieć po nowy. Bo tu już nie mam, prawda? Nie mam. A czy tutaj mam jakiś andezyt? Jeszcze nie mam. To lecę. Ja się muszę jeszcze nauczyć tego. Pauzować te nagrania, słuchajcie. <clears throat> Ja się muszę nauczyć pauzować nagrania. Muszę sobie jakiś guzik do tego zrobić. Bo OBS teraz taką opcję umożliwia, że można sobie zapauzować nagranie i to jest ciągle jedno nagranie. Co jest według mnie genialną sprawą, bo nie trzeba tego potem montować, nie trzeba ciąć i na upartego. Jakbym sobie tak pauzował taki odcinek, to ja sobie jestem w stanie zrobić jeden odcinek bez cięcia, bez montowania w ogóle. Ej, fajnie to wygląda. Ej, to jest dobry pomysł. No, jestem sobie w stanie zrobić taki odcinek bez w ogóle jakiegokolwiek potem montowania w Corelu, nie?
Także to muszę pomyśleć nad tym, wiecie? Może ja sobie to zrobię faktycznie to pauzowanie i to będzie takie fajne pauzowanie. Dobra, tu jest, tu jest, tu jest. Tutaj jeszcze. Aha, tylko tutaj, tu ja te słupy, to są słupy, dobra. Więc są słupy. Skoro są słupy, to jest ok. Tutaj jest za szeroko. Tutaj mogę to zrobić w ten sposób. O. To chodzi o to, żeby od zewnątrz to wystawało dobrze. Dobra, tak samo tu będzie to samo, ta sytuacja, dokładnie. I tak samo w ogóle wszystkie narożniki. Przecież to mogłem zrobić, czyli to mogłem po jednym zrobić, nie poszerzać tego tak. O, widzisz. No i świetnie. I to samo będzie tutaj. No w środku będzie trochę inaczej wyglądało, ale tutaj się, jak dla mnie, liczy się w tym momencie wygląd z zewnątrz bardziej. Dobra, tutaj po jednym odstaje. Tu jeszcze dół. I tutaj. Pięknie. Tutaj. I tak samo to będzie tutaj sytuacja się miała. Bo ono tutaj jest widoczny ten jeden, nie? I to wystarczy. Dobra, tutaj mogę w sumie okna zrobić tutaj jeszcze. Widzicie, to trzeba trochę pokombinować, trochę poimprowizować, jak zwykle. I ta sama sytuacja będzie tutaj, na tym narożniku. No i widzisz. Pięknie. Teraz to okno są takie okna. Ja bym ich tutaj nawet pomniejszył trochę, bo na cholerę mi takie wielkie okna. No i tu jeszcze. Tyk, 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 tyk. Pięknie. Ej, no i wygląda to fajnie. Tu tak trochę, to tak trochę to okienko wyjdzie takie. Ej, ale fajne to wyszło. Troszeczkę lata. A, bo ja tu mam dziurę! Ej, ładne to wyszło. Kurde, takie faktycznie kowalowe. Dobra, teraz będę potrzebował materiału na dach. Tutaj dach będzie taki płaski. Poważnie, będzie taki płaski dach. Taki wręcz powiedziałbym prawie, że bezpłciowy. Tutaj będę musiał to przyciąć jeszcze. Ogólnie tak będzie taki bardzo płaski. To muszę przyciąć. Ogólnie budynek sam będzie sobie niski. Czekaj, tutaj nie. Znaczy w sumie... No w sumie mogłem, no dobra. To zrobimy tak. No to jest najwyżej potem to zniszczę. I tu też będzie... Czekaj, czy tu będzie już wyżej? Tutaj wyjdzie 2. Tutaj 3, czyli ten jeszcze mogę wyżej zrobić. Dobrze. Taki widzicie, dach będzie. Taki bardzo prosty to dach będzie. O.
Taki wyjątkowo płaski dach. W sumie tutaj to mogę to drzewo jeszcze ściąć, ja go od razu zetnę, niech mi się te liście z drugiej zliściują. Muzyka akurat taka sama za takiego szybkiego budowania, nie? <laughs> Tak, tutaj to poleci tak. Tak, tutaj tak. Coś czuję, że sobie za mało tych materiałów przygotowałem, jak zwykle. Ale myślę, że dębo mam na tyle, że spokojnie tutaj wyrobię z tym tematem. Tak, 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 tutaj tak, tutaj tak. Teoretycznie mogę zrobić taki dach, jak zazwyczaj robię, ale tutaj właśnie nie wiem dlaczego jakoś do domku Kowalskiego pasuje mi taki płaski dach. Nie wiem czemu tak się mi uwidziało, ale. A tak w ogóle a propos Kowalskiego, nie? Nie wiem, czy wiecie, to jest taka ciekawostka trochę. Być może niektórzy wiedzą, ale Kowalski, nazwisko bardzo popularne w Polsce, jest również nazwiskiem bardzo popularnym w innych wielu krajach. W sensie oznaczenie to jakby Kowala, prawda? No bo to od tego się wzięło Kowalski. I tak na przykład w języku angielskim jest to nazwisko Smith, które również oznacza właśnie Kowala. I to jest też bardzo popularne nazwisko właśnie. Smith. Gdzieś tam w Anglii czy w Stanach. Właśnie taki ich Kowalski, nie? Ale najlepszym jest to, że jeśli się nie mylę, chociaż tutaj już musiałbym się upewnić, także jak walnę gafę, to wybaczcie, ale jeśli się nie mylę, to również we Włoszech nazwisko Ferrari to jest taki właśnie Kowalski. To jest taki właśnie włoski Kowalski. Także tak, ten twórca samochodów, można powiedzieć, że się nazywał Kowalski. Także, no... <laughs> Ciekawe, nie? Gdzieś takie coś czytałem kiedyś, także zwykły Kowalski może zrobić fajny samochód nawet, nie? <laughs> Jak się tylko postara trochę. Dobra, tutaj tak, tylko czekaj, czy tutaj co zrobiłem dobrze? Tak, tutaj leci na wylot, dobra. Jest ok.
Tutaj jest dobrze. Tutaj dobrze, to teraz tak. Nie, czekaj, coś tu cię machnąłem. Tak, czyli tutaj ma być to zakończenie tego dachu. Tu, nie, tu. Tu, dobrze. A tu już pójdzie poziom niżej. Tak. To jest taki mój, wiecie, typowy styl budowania. To się nie dziwcie, że ono tak wygląda, jak wygląda. No tak ma wyglądać, no. Dobra, tutaj jeszcze przedłużyć tę stronę. No co za tu liście mnie tu przeszkadzają, ha? Dobra. Tak, tak, tak. I tutaj jeszcze tu. Nie, dobra, tu jest wszystko ok. Pięknie. Po prostu pięknie. A tam niech zostanie taki ten. No w sumie tak może być takie wykończone takim dębem. Tutaj jest dobrze. Czy ja to mam to środko oświetlone? Byle jak, ale mam. Dobra. To się potem dopracuje. Teraz bym potrzebował... Czy z tych polerowanych andezytów ja jestem w stanie zrobić... Czy mam tu jakiś polerowany andezyt? Tutaj mam. Czy jestem w stanie zrobić pół bloki? Są! No to świetnie, dobrze. To robimy pół bloki. Bo teraz bym sobie chciał tutaj to poprowadzić. Takie, wiecie, przedłużenie tego dachu, żeby on nie był taki całkiem równy ze ścianami, bo to wygląda brzydko. A już niech to będzie w tym stylu takim kamiennym troszkę, nie? Jak na domek kowala przystało. Właśnie, to się zastanawiam, jak tutaj różowy akcent wrzucić do tego, bo miałem tutaj jakimś różowym betonem kombinować, wełną czy czymś takim. A chyba wiem, jak to mogę zrobić, żeby tutaj nadać takiego fruszkowego, różowego akcentu. I to mi się wydaje, że to jest bardzo prosty pomysł. Po prostu okna stawię różowe. I to będzie dobre. Ej, nie tu, tu. I teraz tu, i teraz zejście tu. Dobra. I tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i tu. Mam nadzieję, że odcinek nie wyjdzie zbyt długi. Bo jak widzicie, to chcę zbudować tak jakby jednym rzutem, nie? Bez montażu. Ej, zajebiste to wyszło. Mówcie co chcecie, ale mi się to mega podoba. Ja pierdzielę, jakie to fajne wyszło. Tutaj tej podłogi mogę śmiało, widzę, jeszcze poszerzyć. To będzie nie wyglądało, nie będzie wyglądało źle. Oczywiście odłożyłem sobie polerowany kamień, no bo jak żeby inaczej, bo po cholerę mnie tu on.
Mówcie co chcecie, ale to jest zajebiste. Dobra, idę jeszcze po szyby różowe. Idę po szyby różowe i coś tutaj jeszcze wstawimy takich rzeczy <clears throat> takich typowo kowalskich, nie? Jeszcze myślę, że coś by mi się tu mogło ewentualnie przydać. Taki mam jeszcze malutki pomyślik. Ciemnodębowe płotki są. Szyby. Szkło, szyby. Różowego szkła nie mam. A dlaczego nie mam różowego szkła? Trochę mam mało ogólnie szkła. Czy coś się mi przypadkiem tutaj nie przepalało? No, wszystko w temacie. Dobra, myślę, że 64 szyby mi tu wystarczy. Różowy barwnik poproszę, 12 jest wystarczająco. Machniemy sobie szkło różowe, z tego sobie pierdykniemy, a nawet za dużo. Z tego sobie pierdykniemy szyby. Świetnie. Czy coś więcej mi potrzeba do szczęścia? No to... <laughs> Tak. I tym sposobem sobie będzie domek kowala. Jeszcze miałem jedną rzecz wziąć i zapomniałem. No, tak to jest, jak się wszystko robi w pośpiechu, no. Właściwie to miała być kuźnia, nie domek kowala, ale w sumie domek kowala, a kuźnia to chyba jest to samo, prawda? Powiedzcie, że tak. <laughs> No, to w sumie takie duże okno mu wyszło. Aha, bo tutaj jeszcze by to mogło być tak, o. A niech se ma takie duże o, a co? A czemu by nie? Czekaj, tu jest murek, tu jest murek, dobra. No i świetnie. I co to będzie? To będzie naprawdę fajny domek. Fajny budynek w sensie. No, domek to mieszkanie. No, stawiaj mi tę szybę. Taki trochę speedrun w budowaniu, nie? <laughs> Dobra. I tutaj jeszcze poszedłem po te płotki z tego względu, że tu bym chciał, żeby może nie na całości, ale gdzieś powiedzmy tutaj jeszcze był taki daszek, nie? Kurczę. Mogę musiał zrobić... O, dzięki bloczu. Taki sobie daszek jeszcze, o. No tutaj już niech będzie szedł do końca. Dobra, to już niech będzie szedł tutaj nawet. Chociaż nie, no tutaj może w sumie pójść to wyżej. O, tak go zakończymy. <clears throat> Taki daszek, nie? Ja bym go tu jeszcze raz wypuścił, ten daszek. Serio mi brakło. Pewnie tam mam gdzieś, ale...
No ale się szybko zrobi tak. O, taki daszek jeszcze, nie? Wypuszczony. Tutaj bym go troszkę jeszcze wypuścił nawet. O! Może go tak jeszcze, o, takim lekkim skosem, nie? Nie, lepiej go na równo. <clears throat> Taki daszek, nie? Że tu sobie wchodzi, tu sobie coś tubie pod daszkiem. Kurde, zastanawiam się, czy by go do końca nie pociągnąć, ale chyba nie. I lecę po najważniejszą rzecz jeszcze. Takie, wiecie, zwieńczenie tej pracy. No oczywiście cały środek jeszcze mam do wyposażenia, ale no to myślę, że to już sobie gdzieś tam poza odcinkiem zrobię. Żeby wam jakoś mocno tego odcinka nie przeciągać, bo to wiadomo, im dłuższe, to tym się gorzej ogląda. No ale... Czy tu mam jakieś bloki żelaza? Mam. Teraz tu mam za... Kurde, teraz tych szyb narobiłem. Po cholerę mi tyle tych szyb, nie? Dobra. <clears throat> Tak, raz, dwa, trzy, cztery. Już wiecie, co będę robił, prawda? <laughs> Pięknie. Myślę, że takich się znaczy znajdzie więcej. Oczywiście w środku jeszcze będę musiał jakiś piec robić, takie rzeczy. Ale to bardzo możliwe, że wam pokażę przy okazji następnego odcinka. Ej, zajebiaszczo to wyszło, naprawdę. I kurde, nie sądziłem, że to tak fajnie wyjdzie. Podoba mi się to, naprawdę. No, tu stoi sobie kowadełko. Tutaj jeszcze muszę jakieś latarnie powieszać czy coś do oświetlenia. A sobie od razu skoczę, ile mam jakich jeszcze, no. Chociaż nie, dobra, to miało być zwieńczenie odcinka. <laughs> Więc jeśli są latarnie na screenie, znaczy, że zrobiłem. Że oświetliłem to. No. Jednej rzeczy mi brakuje. Komina. Przecież to jest najważniejsza rzecz w takim... Tak, dobra, tylko muszę zobaczyć, gdzie ja piec umiejscowię. Może gdzieś tutaj piec umiejscowię i tutaj zrobię ceglany komin. No. Także myślę, że to następnym razem zobaczycie ciąg dalszy, wykończenie tego. A tymczasem serdecznie wam dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się taka kuchnia na szybko podoba. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. A pamiętajcie, łapeczki, łapeczki. To pa.